Za Donalda Trumpa, no to jest rzecz, na którą czeka cały świat. W którą stronę to wszystko pójdzie, zobaczymy, fundusz na jego inaugurację jest już jakiś tam absurdalnie wysoki, wszystkie korporacje przerzucają się w tym, kto da więcej pieniędzy. Ich tok przez sekundę miał ban, ale potem już jednak nie miał, bo Donald Trump zdążył zareagować. I w ogóle cały czas zapowiada, że zrobi te wszystkie rzeczy, które zapowiadał, że zrobi, wiecie, w pierwszej dzień prezydentury, to cały czas to potwierdza i mówi, że zrobi, w ogóle dzisiaj jeszcze to wyrzucimy wszystkich nielegalnych imigrantów ze Stanów Zjednoczonych i zakończymy wszystkie wojny. I jedną trzeba przyznać, znaczy nie tyle może mu się udało, co jedna, wydaje się kończyć, bo o tym też sobie chwilę porozmawiamy. Gaza, Izrael, Palestynia. Na przy czym kończyć to bardzo mocne słowo? bardziej Zawieszenie broni jest chyba najlepszym określeniem, nieważne kto się skończy. A do tego wszystkiego polski wyścig prezydencki, bo w polskim wyścigu prezydenckim też się dzieją niesamowite rzeczy. No mamy zmiany światopoglądowe kandydatów i różne okrzyki, ciekawe okrzyki, więc o tym też sobie porozmawiamy. Bez zbędnego przetrwania, stawcie lubię, like, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasz filmy, lećmy do materiału. No ale zacznijmy od Stanów Zjednoczonych. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych i inauguracji Donalda Trumpa, inauguracji, która, no, no cóż, no, będzie na pewno z dużą pompą. Wczoraj jeszcze Donald Trump jako Prezydent Elekt przemawiał do tłumów i opowiadał o swojej wizji i o tym, co ma zamiar zrobić, i jakby, że będzie wywiązało się do tych obietnic, zrobi to wszystko bardzo szybko, a dzisiaj już oficjalnie obejmie urząd. Tutaj warto zaznaczyć, że ten fundusz inauguracyjny to jest już powyżej 150 milionów dolarów, i to grubo powyżej 150 milionów, i zrzuciły się wszystkie największe firmy yy, amerykańskie, big tech, yy, wiecie, jakieś Boeingi, nie-Boeingi. Wszyscy ogólnie wrzucają swoje pieniądze, żeby po prostu, no wiecie, pokazać, że się lubi nowego prezydenta. To jest ważne w amerykańskim systemie, żeby korporacje wpłaciły na ciebie dużo pieniędzy, jak już jesteś prezydentem, żeby tak jeszcze raz przypomnieć, że jak coś, to my Lubimy, proszę, nie reguluj nas za mocno. No uwielbiamy, ten amerykański system nie ma co. No ale oczywiście, no, jak ma się ponad 150 milionów, grubo ponad, no to można zrobić niezłą imprezę na rozpoczęcie prezydentury. Widzimy, że to się ceni. Do tego wszystkiego Trump już chwali się, że zrobił więcej niż Biden przez 4 lata. Właśnie Biden przez 4 lata zrobił mniej niż Trump zrobił. Od momentu wygrania wyborów, ale jeszcze nie będą nawet prezydentem. Twierdzi, że zrobił dużo więcej i zapowiada, że wszystkie te działania, właśnie jak te masowe wysiedlenia nielegalnych imigrantów i tak dalej. On faktycznie zrobi tego pierwszego dnia, czy tam wiecie, od razu, pochwalił się, że dostał pytanie od jakiegoś tam sztabu swojego swoich ludzi, że a może byśmy to rozłożyli w czasie, chociaż na parę tygodni, czy cokolwiek, a co tam Trump stwierdził, że absolutnie nie, robimy to od razu. I trzeba przyznać, też inna sprawa jest taka, że faktycznie wydaje się, że ma dużo tych dokumentów gotowych, zaraz tylko, jak zostanie prezydent, to będzie podpisywał. Czy spodziewamy się, że wiecie, w jeden dzień wyrzuci wszystkich nielegalnych imigrantów. Wydaje się że to fizy niemożliwe, ale kto wie, to jest Donald Trump, czekamy po prostu, żeby zobaczyć co się stanie, no ale zaczynają się 4 lata jego prezydentury, co w oczywisty sposób sprawia, że to będzie jakiś czas, my nie wiemy jaki, zobaczymy, bo Jezus Maria, Donald Trump jako prezydent znowu, to się dzieje, a i z ciekawostek, Donald Trump jakby trochę skończył z taką amerykańską tradycją, że jednak prezydenci na swojej inauguracji nie zapraszali głów państw, innych państw, tak, a tutaj właściwie Donald Trump no stwierdził, że nie, on zaprasza cały świat, jakaś meloni, do tego zaprosił Si, ale on no, stwierdził, że nie może i tak dalej, ale wysłał swojego wice, co też nie jest najczęstszą sytuacją chińskich jakby warunkach. Więc nie dość, że to to jeszcze ta kwestia TikToka o tym zaraz. Mało antychińskie ruchy, trzeba przez nie jak Donalda Trumpa, można było się spodziewać czegoś innego, ale to też byśmy jeszcze nie wyprzedzali niczego, zobaczymy jak to się skończy. Bo na razie to tak wydaje się że te relacje polsko-amerykańskie z tymi chipami, nie? To tak źle wyglądają. Więc zobaczymy co się stanie. To to są rzeczy. No i oczywiście TikTok, bo o TikToku nie możemy nie powiedzieć. Znaczy TikTok teoretycznie jest nie został zbanowany w Stanach właśnie już jakby został, ale jednocześnie nie został. No został na chwilkę. Bo potem wyszedł Donald Trump i powiedział, że w sumie to on jednak tego TikToka to chce, żeby on działał. proszę się nie martwić i dostać usług i sam TikTok, działajcie sobie dalej, jak coś się was ochroni przed wszystkimi prawnymi rzeczami, więc jakby Donald Trump stwierdził tak, jak olejcie prawo, jakby jak coś jestem prezydentem, więc mogę wszystko, róbcie co chcecie, na co TikTok strasznie się ucieszył i zaczął bardzo mocno, wiecie, chwali Donalda Trumpa i dziękować mu za to, że właśnie Donald Trump walczy o wolność słowa i w ogóle, nawet wiecie, dał taki komunikat na TikToku, który się wyświetlał, jakby takie podziękowanie dla Donalda Trumpa, więc no to, to są jakieś punkty, które Donald Trump teraz zdobywa, to jest niesamowite, nie? Przypominamy, że w ogóle cała imba z Panowanie TikToka zaczęło się od Donalda Trumpa, tylko po prostu, wiecie, za poprzedniej kadencji, a teraz kończy się na tym, że Donald Trump odkręca tą sprawę. Czemu ją odkręca? Dobre pytanie. Teorii jest parę od tej, że nie chce, żeby te, wiecie, udziały rynkowe, powiedzmy, padły w ręce Zuckerberga, bo jednak meta to nie jest ulubiona korporacja Donalda Trumpa. Chociaż Zuckerberg to miał moment, że siedział u Trumpa tak dużo co Elon Musk, więc może coś się tam zmieniło w tej kwestii. Nie wiadomo, do tego zostaje druga kwestia, czyli ta, którą sam powiedział, tak? Czyli powiedział, że tam są moi wyborcy, więc nie chcę ich irytować, jakby chcę dla do nich dobrze, moi młodzi wyborcy są na TikToku, więc TikTok będzie dla nich legalny. Jest rzeczywiście ostatnie to znaczy, że no, stwierdził, że jednak dla tym lepiej zarobił w ten sposób, bo on teraz twierdzi, że jakby jasne, zrobimy tego TikToka, będziemy mogli działać i ogarniemy to jakoś wspólnie, ale tutaj jakaś propozycja spółki Joint Venture 50% dla Stanów Zjednoczonych i tak dalej, więc i są jakieś opcje, są jakieś opcje, wydaje się, że tutaj może coś być rozegrane. Zobaczymy, jesteśmy ciekawi. Natomiast no faktem jest to, że TikTok został zbanowany faktycznie, na chwilkę, a potem wrócił. Ciekawe, ciekawe. W każdym razie z Donaldem Trumpem jest trochę to samo co zawsze, to znaczy wyczytanie czegokolwiek i zrozumienie, co się będzie działo za chwilę. Nie jest najprostszą sprawą na świecie, więc chyba zostaje po prostu Tajkać, tak? Mamy tego TikToka, który jest trochę zaskakujący. Znaczy już od dłuższego czasu się na to zanosiło, ale wiecie, jakbyście pomyśleli o tym 4-5 lat temu, to rzeczywiście nie będzie tak będzie wyglądała sytuacja. Mamy tą kwestię związaną z właśnie tymi wielkimi firmami, które się do Trumpa przymilają teraz, tymi, które historycznie też nie zawsze były po jego stronie, to trzeba ustalić. Mamy kwestię tego, że Trump obiecuje te wszystkie zmiany w jeden dzień. No zobaczymy, prawda, z naszej perspektywy no chyba jednak najciekawsza jest i taka najbardziej też żywotna dla nas jest kwestia Ukrainy. I Zobaczymy co tutaj się stanie i czy Trump faktycznie skończy tą wojnę w jeden dzień, bo to teraz zarzeka się, że to zrobi. To w sumie za chwilę powinniśmy móc mówić o końcu wojny w Ukrainie. Fajnie, nie, więc naprawdę nie wiemy i naprawdę to będą rzeczy do obserwowania teraz. Inna sprawa jest taka, i tutaj też trzeba przyznać, że Donald Trump zalicza pierwszego wina, powiedzmy, przy czym, czy to jest jego win? Ciężko powiedzieć, ale dzieje się coś, co na pewno zadziała na jego korzyść, to znaczy zawieszenie broni w Izraelu. Przy czym, dla jasności, raczej wydaje się, że Trump miał w tym swój udział, no bo jednak Bibi, czyli, prawda, Netanyahu, to jest człowiek, który, no, jest do Trumpa dosyć mocno przyklejony, są oczywiście ziomeczkami, ale pomijając już to, to wydaje się, że jednak, no, Trump wspierał dosyć mocno Netanyahu i teraz, jakby, Netanyahu pewnie musi trochę jednak brać pod uwagę bardziej to co Stany czy tam Trump mu mówią. Doszło do zawieszenia broni. Palestyna wypuściła zakładniczki izraelskie, które miała. Z kolei Izrael ma wycofać się poza niektórymi miejscami ogólnie na swoje terytorium, tak? To jest jakaś rzecz. Wydaje się, że to zawieszenie, no zobaczymy, ile potrwa i jak zadziała. Plan jest chociażby to, żeby teraz do Palestyny ruszyła bardzo mocna pomoc humanitarna, z kolei Palestyna ma wypuszczać więcej zakładników. Jeszcze w ogóle ma oddać podobno ciała no, ofiar tej strony izraelskiej, właśnie stronie izraelskiej. Tutaj już wchodzimy w dosyć mocne science fiction, jeśli chodzi o to, że no, na pewno będzie tak wyglądać i na pewno nic złego się nie stanie po drodze. co do Trzeba przyznać, coś zostało zrobione, coś zostało zrobione w tym momencie. Przy czym nie zmienia to faktu, że dalej są problemy i w sumie trzeba by zapytać właściwie, na czym skończyła się ta wojna, przynajmniej na ten moment. Co tutaj ciężko powiedzieć, bo z jednej strony, okej, okay, no Izrael faktycznie wybił bardzo dużą część Hamasu, wybił bardzo dużo dowództwa, no, przeprowadził parę spektakularnych akcji i tak dalej, jeszcze jest kwestia Iranu i wszystkiego innego. Z jednej strony, no można powiedzieć o jakichś sukcesach Izraela. Z drugiej strony na arenie międzynarodowej mamy wrażenie, że to już nie ma nikogo, poza stanami Polską, oczywiście. Kto Izrael jakkolwiek by jeszcze poważał, i jakkolwiek podchodził do nich jak do takiego wiecie, normalnego państwa, się, że wszyscy inni mają taki vibe, że no to jest po prostu agresywne państwo, które zadekowało inne państwo w tym w tym, wajbie. Tym Pomijając już fakt, że rzeczywiście, że nie było warto, bo ludzie umarli, nie w sensie to jakby zostawmy na chwilę. Politycznie, strategicznie i tak dalej było warto. Pewnie nie nam oceniać, ale wydaje się, że wszyscy stracili na tym, co się stało. Kończy się to na tym, że w sumie czy Izrael coś osiągnął takiego realnego? No inaczej. No Donald Trump pewnie będzie teraz chwalił, że to on rozwiąza ten konflikt, więc powiedzmy, że to jest jakaś rzecz, która z tego wszystkiego wynika. A no, i też warto powiedzieć o sytuacji wewnętrznej w Izraelu, no bo Bangwil już opuścił koalicję rządzącą. Teraz smotry ich jakby grozi, że zrobi to samo i to się na to Pytanie, czy w ogóle na on nie utrzyma władzy, no trochę wracamy do tematu wcześniejszych, czyli wcześniej tego, że podejrzewam, że skończy w więzieniu, chyba że bycie ucieknie przed Stanami Zjednoczonymi czy coś takiego, ale jeśli się stanie w Izraelu, to raczej skończy w więzieniu, tak mogłoby się wydawać, więc zobaczymy co teraz jeszcze na wymyśli, myśli, bo no, to nie jest raczej polityk, który w takich sytuacji odpuszcza i się poddaje, niestety trochę, on raczej walczy do końca i to też może być jakieś wydarzenie. No ale dobrze, wracamy za zagranicy naszej kochanej Polski, gdzie wyścig prezydencki trwa i to trwa w najlepszy i to w niesamowity sposób. Nie wiemy od czego zacząć, zacznijmy od Trzaskowskiego, czemu nie? Trzaskowski, prawda, jest na etapie, w którym nie wiem, ile Trzaskowskiego w Trzaskowskim, bo... Nie spodziewaliśmy się, naprawdę nie spodziewaliśmy się, przy tym, że widzimy, że jest prawicowa zmiana i tak dalej. Nie spodziewaliśmy się zobaczyć Trzaskowskiego, który wychodzi i straszy tym, że Polska może skończyć jak Zachód. W ramach tego trzeba zabrać 800 plus osobom z Ukrainy, które tutaj nie pracują i nie płacą podatków. Nie spodziewaliśmy się tego. Nie pasowało nam to do profilu kandydata, w taki postulat, jakby jako jeden takich w ogóle, wiecie, z większych, głośniejszych postulatów, jaki można wygłosić. My trochę nie wiemy, bo zastawiamy się właśnie, czy w Trzaskowskim zostanie czy coś Trzaskowskiego przy końcu tej kampanii i w ogóle, czy ten kandydat jakby zmieni się o 180 stopni i nie zostanie zupełnie innym kandydatem, bo naprawdę zmiany a przynajmniej narracji, przynajmniej narracji są niesamowite i są naprawdę mocne. Każdy dzień przynosi nam coś nowego, zobaczymy co będzie za tydzień i jakie będą propozycje Rafała Trzaskowskiego. I to jest jedna strona. Z drugiej strony mamy Nawrockiego. Nawrockiego, który akurat wyjątkowo nie powiedział niczego kontrowersyjnego, ale za to był sobie na spotkaniu z wyborcami i wyborcy zaczęli skandować w którymś momencie, że nie boją się tuska. Jak się domyślacie, kiedy powiedz to trochę szybciej i w okrzyku, i tak dalej, to to nie bać się brzmi trochę inaczej, jak trochę inne słowo. I łączy się w taką, wiecie, nieładną yy, wiązankę w stosunku do pana premiera, nam urzędującego. No i jakby zrobił się przypał trochę, no bo ludzie zaczęli mieć takie, eee, czy to wypada, czy nie wypada. Prze oczywiście głównie ci po stronie platformy Obywatelskiej zaczęli mówić, że nie, absolutnie tak nie wolno, tak nie wypada. Na to odpali ludzie się spisu, którzy zaczęli mówić, że a to wymyście 8 gwiazdek, to się 8, 8 gwiazdek, więc zaczęła się kłótnia i ogólnie okazało się, kto by się spodziewał, że w polskiej polityce mamy dużo No bo jedna strona teraz argumentuje, że nie absolutnie to nie jest to samo. Co wtedy, co my robiliśmy, a druga strona argumentuje, to jest właśnie dokładnie to samo. Zapominając o tym, że to oni wtedy krytykowali, że tak nie wolno robić, a ci teraz to robią. Jakby, czyli obie strony po prostu wykazują się hipokryzją, to wiadomo, zabawa, śmieszna. Tam fakt tego, że kandydat na prezydenta buja się do tego na, jest z takim przemówieniem wyborczym i tak dalej, nie wygląda dobrze, wydaje nam się jednak. W się sensie, pomijając, już to wiecie, kto zaczął i że mnie to nie interesuje, macie sobie podać rękę i się pogodzić. Wydaje nam się, że jednak jesteście kandydatem prezydenta, to nie powinniście w takich hasłach występować, bo to jednak źle wygląda. Nawrocki też ma jakiegoś takiego strajka po tym, jak wiecie, był na tej jasnej górze i ci kibice i te rzeczy. Też nie wyglądało może najlepiej na świecie, a teraz jeszcze to. Wiemy, jakby po prostu chyba wszyscy schodzą na prawo, no i idzie na prawo, to Nawrocki też musi, trzeba iść bardziej na prawo, no więc kończymy tutaj. Ciekawe, gdzie Messina skończy w tym wszystkim, no bo. Ale Brown jeszcze, o mój Boże. To nie, to zmieniam. To ciekawe, gdzie Brown skończy w tym wszystkim. Jeśli wszyscy przesuwają się na prawo, to zobaczymy, co się wydarzy. W każdym razie zmierzamy do tego, że no, naprawdę jest zabawnie w tej kampanii wyborczej, a tak naprawdę się dopiero zaczęła, nie? Na no, to wszystko jeszcze jest Krzysztof Stanowski, żeby powiedzieć tak oficjalnie, Krzysztof Stanowski dołączył do wyścigu, jesteś w sensie już teraz tak oficjalnie, oficjalnie, powiedzmy, można już powiedzieć o tym, że jest kandydat na prezydenta. Z jednej strony jest potencjał, że będzie trochę śmiesznie, więc nawet spoko chociaż tak chyba Byłoby śmiesznie bez niego, tak patrząc za to, co się teraz dzieje. Druga jest taka, że pewnie podbierze trochę wyborców Bensonowi, to może być jakby ciekawe z perspektywy wyborczej tak czysto, nie? Jakby to, to może coś zmienić. No i to jest druga sprawa, a trzecia sprawa jest taka, że mi się zastanawiam, jak kanał Zero teraz będzie funkcjonował w mediach. W sensie, że wiecie, jest, jest niepartyjny, czy będzie taki, że teraz nagle będzie jakby komitetem wsparcia Krzysztofa Stanowskiego. Nie wiemy do końca, jak to ma wyglądać, ale jakby spoko, nie w sensie to jest jakiś pomysł, zobaczymy, co się wydarzy. Na pewno będzie dzięki temu trochę zabawniej, więc nawet okej. Okay. tym wszystkim jeszcze trzeba zaznaczyć tak naprawdę zwrotu, że pani Barbara Nowacka chyba się Wkurzyła. I stwierdziła, że ona nie będzie szła w tym prawicowym zwrocie PO. Stwierdziła, że tak trochę znikąd ogłosiła, że no, jednak będzie tylko jedna lekcja religii w przyszłym roku, nie dwie godziny, czyli jedna godzina, nie dwie godziny. Co wywołało dosyć duże kontrowersje, no i wiecie, dużo osób gdzieś tam, nawet właśnie z koalicji gdyby tak się odpaliło, że tak nie wolno, przecież to jest nieuzgodnione nie z y, episkopatem i tak dalej, że to jest nielegalne i masa innych rzeczy. Mamy wrażenie, że pani Barbara Nowacka jest na etapie, w którym stwierdziła, że tutaj się nie da nic zrobić, tutaj się nie da dogadać z nikim. Chciała tę edukację zdrowotną prowadzić, to nagle wyszedł PSR i Trzaskowski, i razem, prawda, zablokowali jej to. Stwierdziła, że już teraz trudno, po prostu ona będzie robić, Czyli zobaczy, czy coś przejdzie, czy nie. Będzie walczyć o to i zobaczymy, <ia> jak <grybujesz> o sobie to pójdzie. Czy była to kolejne kontrowersje i po prostu wybuchy w koalicji? Oczywiście, że tak, ale w sumie wszystko wywołuje, więc nawet trochę rozumiemy jej vibe i nawet trochę rozumiemy, że chciała wprowadzić zadymkę i po prostu zrobić jakąś rzecz z tych, której gdzieś tam obiecywała, że zrobi. przynajmniej ona będzie mogła mówić, że ona próbuje robić wszystko, co mogła, żeby to wprowadzić. Ja, jakby jest to jakaś strategia, musimy przyznać, chociaż zdecydowanie nie pasująca do obecnych zmian, które dzieją się w polityce. A żeby wiedzieć, jakie zmiany dzieją się w polityce, zostawcie, zostawcie suba. Na będzie bardzo miły, będzie w nasze firmy, serdecznie że dla Was cześć!